Dzień dobry, tutaj Nagrody Filmowe TV. Dzisiaj omawiamy nasze ostateczne przewidywania oscarowe i mamy potężny crossover wszystkich polskich tutaj najważniejszych, można powiedzieć, prognostyków nagród. Ja jestem Alan, jest ze mną Michał,
Cześć.
jest ze mną Marcin.
Cześć i zapraszam do śledzenia pełnej sali.
Oczywiście, jest z nami Radek,
Cześć, witam wszystkich.
jest z nami Bartek
Witam, Bartek z sezonu nagród filmowych.
i jest z nami Damian.
Hej, hej.
I no to tak jak już wspomniałem, dzisiaj będziemy omawiać ostateczne Oscary Boże, co przewidujemy. I zaczynamy od Best Picture.
Czyli nie od końca jednak?
I no przez chwilę mnie pieprzyliście, żeby nie zaczynać od końca.
Co tak zmieniasz zdanie?
No to ja nie wiem, no to od początku zaczynamy tak.
Alan, zdecyduj się.
No właśnie, Alan.
Od początku.
Raz ty prowadzisz i już nie wiesz, co mówisz.
No bo wy mnie tu opieprzyliście już, no.
Weź nas nie słuchaj.
Best Picture. Jak mogę was nie słuchać? <laughs> Wspaniali goście, dobra, bo to trzeba... Czy ktoś nie typuje Nomadland tu? Czy ktoś tu nie typuje? Proszę się ujawnić teraz albo zamilknąć na wieki.
No mi się wydaje, że Proces spokojnie może wygrać Sortina. Aczkolwiek oczywiście Nomadland to jest faworyt.
No tak, ale czy go typujesz?
Gdybym miał stawiać pieniądze, w Best Picture nie będę stawiał, ale no nie stawiałbym, to bym chyba spróbował postawić na Proces.
Też myślę, że Proces może, skoro wygrał i gildię aktorów i montażystów, to może wygrać, ale typuję Nomadland. Mhm.
No według mnie Proces nie ma wystarczająco zbyt dużo fanów.
No tak, no to...
W sensie, no nie uzbierałby wystarczająco dużo pierwszych miejsc.
Bo Green Book miał strasznie dużo fanów.
Pewnie tak, ale jeżeli...
No właśnie tak. No Green Book miał strasznie dużo fanów i właśnie ci ludzie, którzy uważali Green Book za najlepszy film roku i tak dalej, to patrząc na to, co ci ludzie lubią w tym roku, no to to jest jednak mimo wszystko albo Nomadland, albo Minari. A nie widziałem żadnego, znaczy nie widziałem głosów, że Trial to jest najlepszy film roku. Nie widziałem nigdzie tego.
Mhm. No też myślę, że nie ma dużego wsparcia, no ale jednak nie wiemy, na kogo będą aktorzy głosować. Jeżeli będą głosować na Proces, tak jak na SAG, no to może się przebija. Ale też myślę, że Nomadland, a też są inne opcje, takie jak, nie wiem, Obiecująca młoda kobieta czy Minari, tak jak wspomniałeś pewnie.
No ja już bym Minari postawił nad Procesem chyba.
Mhm. Obiecująca ma wszystkie nominacje, więc może ona też, no nie wiem. Ale Nomadland, tak. Mhm.
Minari ma sporo sensu jako zwycięzca, ale przegrał chyba wszystko, co się dało w gildiach. I długo i po seansie miałem to przez chwilę na pierwszym miejscu, ale jednak powinien był wygrać to SAG.
Minari jest tylko filmem.
Znaczy przegrał dokładnie to samo co Moonlight tak naprawdę, tylko no, Moonlight jeszcze miał gildię scenarzystów, ale Minari tam nie mogło być nominowane z powodu regulaminu i tyle, ale wszędzie, gdzie przegrał Moonlight, przegrał też Minari.
Minari jest lubianą w USA, ale w Europie tego filmu mało kto lubi, według mnie. Nie ma wsparcia poza Ameryką, więc.
No ale no to tak samo proces.
Ale czy Moonlight miał? Ale czy Moonlight miał wsparcie poza Ameryką? Nie jestem tego taki pewien.
Moonlight był nominowany do BAFTA.
No właśnie.
No, ale nic tam nie wygrał, nie? Przegrał nawet scenariusz, chociaż akurat tam walczył w innej kategorii, bo oryginalny niż na Oscarach. Ale nic nie wygrał od BAFTA, więc tak jak Minari. Znaczy no Minari w sumie ma aktorkę tak na BAFTA, więc nawet lepiej trochę.
Nie wiem, jak dla mnie Trial to jest drugie miejsce, bo to jest film, który się absolutnie każdemu podoba. A tak jak Nomadland, Minari, Promising Young Woman, to jednak są ludzie, którzy odrzucają te filmy. I no nie wiem, no ja myślę, że Trial może wygrać.
Nie ma dużo ludzi, którzy odrzucają Minari. To jest bardzo mała grupa, mam wrażenie.
Ja myślę, że to jest sporo osób właśnie spoza Ameryki, że się ten film podoba.
Według mnie więcej osób odrzuca proces, bo po prostu uważają to za zwykły Oscar bait, który nie ma nic ciekawego do powiedzenia.
No dobrze, no ale wszyscy stawiamy Nomadland, tak? Czyli no...
No tak.
Dokładnie tak.
Według mnie Nomadland wygra bardzo łatwo. No to jestem pewien.
No.
No,
Co prawda nie przewidziałem prawdopodobnie Best Picture od 10 lat chyba, ale no tutaj jestem dość pewny Nomadland.
To będzie twój rok.
No, mam nadzieję.
To ja wiarygodny jestem, bo ja odkąd typuję, to przewidziałem więcej niż nie przewidziałem, bo przewidziałem Kształt Wody i przewidziałem Green Book, także ja też typuję Nomadland, można się mnie słuchać, ja mam bardzo, bardzo dobry procent tutaj w tej kategorii.
To brawo, brawo.
No dobrze, to chyba już nikt tutaj nic nie chce dodać do Best Picture i możemy przejść do jednej z najłatwiejszych kategorii Oscarów, czyli reżyseria, i tu bez dwóch zdań wygrywa Chloe Zhao. Zgadzamy się wszyscy, można zamknąć temat, jak rozumiem.
Oczywiście, ja się zgadzam.
Nie ma żadnych wątpliwości co do tej kategorii.
dokładnie.
No to dobrze, bo następna kategoria to już jest kategoria, w której są same wątpliwości, czyli najlepsza aktorka. I no, ja zastosowałem taktykę typu zapytałem się mojego kolegi, który się nie zna na filmach, które nazwisko by wybrał i wybrał Carey Mulligan, więc typuję Carey Mulligan, bo przy tej kategorii to tylko ogłupieć można i no nie wiem, tu za każdą panią jest dużo za, dużo przeciw, więc
No nie za każdą, za Day i za Kirby nie.
No, ale Kirby może odwalić tą Marysię Gay Harden i przez to, że każdy wygrywa gdzie indziej, to nie wiem, to Kirby uzbiera tyle głosów, że ostatecznie to ona zwycięży na Oscarach. Oczywiście to jest...
Nie uzbiera żadnego głosu, bo ludzie tego filmu nie oglądają. Tak samo Andra Day.
A myślisz, że Pollocka ktoś wtedy oglądał? Poza tym ten film ma chociaż szeroką dystrybucję na Netflixie, a nie jest jakimś indie Oscar baitem o jakimś artyście, którego nikt nie oglądał i ten film z dupy wtedy wygrał. Tu każda się może zdarzyć tak naprawdę pani i no nie wiem.
Ja się zgadzam z Alanem i ja typuję Kirby, że tutaj może wygrać, właśnie ze względu na to, że inne głosy się podzielą, bo mamy dwie aktorki, które odtwarzają ikony czarnej muzyki. Mamy Nomadland, który jednak nie ma, mam wrażenie, że rola Frances McDormand tutaj nie jest rolą, którą Oscary by jakoś specjalnie uwielbiały. No i mamy tą Carey Mulligan, która przegrała wszystko, co się dało w Stanach, więc nie ma jakiejś miłości tam.
Ale czemu Kirby przegrała? Czemu Kirby przegrała BAFTę? Więc ja nie wierzę.
Czy no nie przegrała Critics' Choice Award, tak? To dostała, więc coś tam ma na koncie. I może wygrałaby tą BAFTę, gdyby była nominowana, to też prawda. Ale moim zdaniem Andry Day nie można tak prosto odrzucić, bo ona jednak jest dosyć podobna do tej Marcii Gay Harden. To są role biograficzne z filmów, które miały mało nominacji, bo tam Pollock jeszcze miał tylko dla Eda Harrisa, no więc dwie, a <laughs> Billie Holiday ma jedną, <clears throat> więc różnica jest znikoma. Więc no ja się wcale nie zdziwię, jeżeli Andra Day jednak to wygra. Myślę, że oni oglądają ten film, chociaż sądzimy, że nie oglądają, bo oni jednak lubią takie biografie, nawet słabe biografie lubią, więc zobaczymy. Ale typuję na razie Mulligan w tym momencie, chociaż zmieniałem już ten typ wielokrotnie w ostatnich tygodniach, więc nie wiem. Za każdą coś przemawia, tak jak mówiłeś, więc...
Według mnie Mulligan ze względu na europejskich głosujących.
Mhm.
No ale może być Davis też, więc kto wie.
No ja właśnie na drugim postawił też Davis.
Czyli
Ja miałem od Sak cały czas na pierwszym i byłem dosyć przekonany, że ona wygra, ale no nie wiem, no teraz ja typuję osobiście Hopkinsa w aktorze i Ma Rainey tak mało kto lubi tak naprawdę. No niby jest ciśnienie, żeby nagrodzić czarną aktorkę w tej kategorii, ale mamy Day, mamy Davis, więc te głosy mogą się podzielić. Strasznie <laughs> ciężka kategoria to jest po prostu.
no ja typuję McDormand, bo wydaje mi się, że... Znaczy jakby dlatego, że za Davis i za Mulligan jest zbyt dużo przeciw. No Davis to po pierwsze jest przyćmiona przez Bosemana, po drugie Ma Rainey's nie za bardzo jest lubiane. Mulligan to mi się wydaje, że to jest wymysł Twittera i tego grona typerskiego, oscarowego i nigdy to nie była mocna kandydatka, co potwierdza to, że nic nie wygrała.
No, więc zostaje mi McDormand.
No ja od
Za którą też jest
Czemu Day tak
początku też,
dużo przeciw, ale wydaje mi się, że za McDormand jest najmniej przeciw.
odrzucasz?
Mhm.
tak, też mi się tak wydaje właśnie od początku ją stawiałem. Co prawda później Davis wpadła po SAG, ale teraz jak McDormand odebrała BAFTę, to może być powtórka z 2008 roku, gdzie Tilda Swinton wygrała Oscara, mając tylko wygraną BAFTę, więc tutaj jakiś też dodatkowy argument, ale przede wszystkim na nią stawiam ze względu na to, że od samego początku wydawało mi się, że Nomadland będzie silne na tych Oscarach. Tak też może być, więc czemu McDormand miałaby nie odebrać Oscara?
Mhm.
Według mnie McDormand by nie wygrała BAFTY, gdyby Mulligan była nominowana, więc no i trochę w nią nie wierzę. Jednak ma już
Mi
No dla mnie
dwa Oscary,
też się tak wydaje.
Mulligan jest przehypowana jednak, że dużo jest właśnie głosów takich no zwykłych widzów po prostu, co tam oglądają filmy raz na jakiś czas, no i im się ta rola spodobała i dlatego jest taki hype na nią, ale no ona praktycznie nic nie wygrała w tym sezonie, więc no ta Mulligan jest taka no właśnie przehypowana jak dla mnie i no Oscary będą wolały nagrodzić właśnie albo McDormand, albo Davis.
No ale no właśnie na BAFTach jej nie było i nie możemy się dowiedzieć. Jakby przegrała na BAFTach, to wtedy by było oczywiste, ale że nie przegrała na BAFTach,
No może to nie był właśnie przypadek, że jej nie było. No wiadomo, że to głosowanie było inne zupełnie, no ale
No ale
ze 7 osób głosowało.
może właśnie to nie był przypadek.
no to był przypadek.
miała wygrać Globa, nie wygrała Globa, potem miała wygrać SAG, nie wygrała SAG. Także no.
No, jury też z jakiegoś powodu ją pominęło, to prawda.
To...
No mogli jednak, skoro była faworytką, ją nominować, skoro nominowali na przykład, nie wiem, Kaluuję czy Bosemana, czyli faworytów innych kategorii, a tutaj Mulligan pominęli, więc może jest to jednak znaczące.
A warto też pamiętać, że ona wygrała Critics' Choice, a te nagrody były rozdawane jako pierwsze, więc też zupełnie była jakby inna atmosfera wokół tej kategorii. Więc to nie jest taki wyznacznik jakiś super.
Globy były wcześniej. Czy Globy były przed Critics' Choice, ale poza tym to tak. Mhm. Czy nie, ja też sobie potrafię wyobrazić, że McDormand wygra i nie wykluczam, że ostatecznie będę ją typować, ale no w tej chwili ma Mulligan, ale jeszcze jest kilka dni, więc... Znaczy, no przeciwko McDormand na pewno może to działać, że ma już dwa Oscary, a jednak no mało osób wygrywa więcej niż dwa, więc w kategoriach.
To też nie jest rola, która wygrywa Oscar, nie? To jest bardzo spokojna rola.
No właśnie.
Mhm.
Więc
No ale ona chyba jest ogólnie lubiana w Akademii, mi się wydaje, i to może
tak.
No a Davis nie jest lubiana w Akademii?
być właśnie też argument.
No proszę cię.
No nie wiem.
W środowisku jest kochana.
Wydaje mi się, że może troszkę mniej.
Znaczy według mnie Davis jest idealną aktorką na drugiego Oscara dla czarnej aktorki.
No ja bym nie powiedział.
Jakby to jest
No
Tak.
idealna.
właśnie.
No gdy Ma Rainey's miała nominację do Best Picture, to ja bym typował Davis, ale w takiej sytuacji to nie za bardzo.
Mhm.
No
Czy Davis
No właśnie to by było trochę dziwne, gdyby nagrodzili dwóch aktorów z tego samego filmu, który nie jest nominowany do Best Picture.
ja też chyba to zmienię.
Mhm. Pierwsza w historii by się coś takiego zdarzyło, to prawda.
Ale no też myślę, że Davis jest mniej lubiana przez Akademię niż przez SAG, bo na przykład kiedyś wygrała nagrodę SAG za Służące, prawda, a potem Oscara nie dostała, bo
No tak, to prawda.
Tak.
Meryl Streep, więc nie wiadomo. No poza tym, jeżeli Daniel Day-Lewis mógł w krótkim czasie wygrać drugiego i trzeciego, to w sumie dlaczego nie Frances McDormand tak naprawdę, więc jak najbardziej może, moim zdaniem. Ale...
Mimo że to nie jest rola w guście Akademii, to wydaje mi się, że Nomadland jest wystarczająco silna, żeby zebrać te głosy.
Mhm.
I spokojnie widzę większość osób głosujących na Nomadland w Best Picture, głosujących też na McDormand tutaj.
No tak.
No dobrze, no to... No co ja mogę tu na koniec tej kategorii powiedzieć? No pewnie jeszcze z połowa z nas zmieni te typy, bo ta kategoria to po prostu... No nam się śni po nocach i to jest nie wiadomo, co tu się będzie działo dalej. No to przejdźmy do aktora. Niby trochę łatwiejsza kategoria, ale ja też mam z nią problem. Ja typuję Anthony'ego Hopkinsa w najlepszym aktorze z tego powodu, że głosowanie oscarowe się zaczęło po BAFTach, kiedy The Father był na fali, Hopkins wygrał BAFTę i no ile jest po prostu miłości do roli Hopkinsa w The Father, to jest coś niesamowitego. A Ma Rainey's no mało kto lubi, dużo jest przeciwników Bosemana i wiadomo, no to jest też super rola, chcą nagrodzić Bosemana, no bo odszedł niestety.
Nie, nie jest.
No dobrze, ja się teraz nie będziemy się tu kłócić o to, czy to jest rola super, czy nie, ale no jednak ludziom się podoba. Wygrał SAG, wygrał Globa. Oczywiście może wygrać, ale mi się wydaje, że przez to, że to głosowanie jest dopiero teraz i The Father jest na takiej fali, Hopkins jest na takiej fali, to on wygra. No bo jednak też, no nie wiem, wydaje mi się, że to jest bardziej rola pod Oscary z taką właśnie chorobą i co to tu się dzieje. Więc ja na pewno zostanę przy tym Hopkinsie, już tego nie będę.
Hopkins jest na pewno bliżej, tak, Hopkins jest na pewno bliżej niż ludzie sądzą ogólnie. Zarówno film, jak i rola są no, bardzo kochane. I więc nie zdziwi mnie, jeśli wygra. No ale mój typ to jest Boseman, bo jednak trudno typować przeciwko takiej narracji, nie?
No ja się zgadzam z tym, co Alan powiedział, że to jest idealny timing z BAFTą, z rozpoczęciem głosowania oscarowego, z tym, że właśnie The Father teraz dopiero co wyszło, że wszyscy ludzie oglądają go akurat teraz i w momencie, gdy głosowanie jest właśnie teraz, to raczej będą głosować na film, który dopiero co obejrzeli, który jest świeżo w ich pamięci i są nadal pod jego wrażeniem, niż coś, co obejrzeli sobie te pół roku temu.
No właśnie, plus tu nie ma Best Picture, co też jest dosyć dużym ciosem w Chadwicka.
No.
Absolutnie się zgadzam, też typuję Hopkinsa. Pamiętajmy też, że Hopkins ma już 83 lata, ma tylko jednego Oscara sprzed 30 lat, jest gigantyczną ikoną, więc również jest narracja według mnie, że warto byłoby to nagrodzić.
Dokładnie.
I to, co powiedzieliście, czy ktokolwiek jeszcze pamięta o Ma Rainey? W sensie ja wiem, że Boseman ma świetną narrację i w ogóle, ale no w tym momencie to jest film, który mało, mało kto lubi, wszyscy obejrzeli dość dawno temu, który nie ma nominacji w Best Picture. I też pytanie, czy ktokolwiek w Europie, i to naprawdę ktokolwiek, uważa, że Chadwick Boseman to jest człowiek, któremu trzeba dać Oscara?
Ja nie głosuję na Oscary.
Tak, a to prawda, ale jednak wciąż chyba większość członków Akademii to są Amerykanie, więc nie można wykluczyć, że jednak przegłosują tego Bosemana. No ja typuję Bosemana, ale oczywiście Hopkins może wygrać, moim zdaniem ma spore szanse, a Bosemana typuję tylko dlatego, że jednak patrząc na historię, tylko raz gdzieś tam to pisałem kiedyś, zdarzyło się, żeby osoba, która zdobyła Globe Critics' Choice Award i SAG przegrała z osobą, która wygrała BAFTA, tak? Ten Eddie Murphy z Alanem Arkinem dawno temu, więc historia przemawia przeciwko Hopkinsowi, ale no osobiście trzymam kciuki za Hopkinsa, więc zobaczymy.
Ja uważam, że ten...
Mnie trochę martwi to, że jednak ojciec przegrał na BAFTA film brytyjski, nie? Więc no.
Ja właśnie chciałem powiedzieć, że jak przywołałeś Arkina potężnego i Murphy'ego, to ja już mówiłem to, że to jest dla mnie dokładnie ten sam przypadek. To są te same <laughs> filmy. The Father to jest trochę jak Mała Miss, czyli jest bardzo kochany w tym momencie, a Dreamgirls bez nominacji w Best Picture. To jest rola aktora, który nigdy nie był uważany za jakiegoś wybitnego. To jest pierwsza rola, która idzie po takie nagrody. I ostatecznie no, zostaje pokonana przez właśnie starszego aktora, którego ludzie kochają, za film, który bardziej lubią. Plus Ma Rainey's i Dreamgirls to jest film praktycznie o tym samym, czyli o tym, jak biali ludzie kradną czarnym muzykę. Także no nie wiem, ja widzę, że to jest mniej więcej ta sama sytuacja. Plus Hopkins jest o wiele większym nazwiskiem niż Alan Arkin. I no ja zostaję przy Hopkinsie, ja się czuję z tym bardzo, bardzo pewnie.
No tak, ale też może to być taka sytuacja jak z Jeffem Bridgesem tam ponad 10 lat temu. To ostatni aktor, jak wiemy, który wygrał za film nienominowany Best Picture i on też przegrał BAFTA, tylko BAFTA z tych czterech nagród wtedy z Colinem Firthem, którego nagrodzili tam za Samotnego mężczyznę, więc w sumie Brytyjczyka i to też można tutaj porównywać do sytuacji z Hopkinsem. No ale Oscara oczywiście wygrał Bridges, więc
Znaczy ja bym to porównał, no wiesz, Samotny mężczyzna nie miał chyba poza Firthem jakiejś ważniejszej nominacji na Oscarach, na pewno nie był...
Nie miał w ogóle żadnej.
No właśnie, plus to nie jest film na Oscary, tak, a The Father ludzie no kochają, to, a Samotny mężczyzna to tak, no No nie, no to jakoś nie przemawia do mnie, żeby Firth miał jakiekolwiek szanse walki z Bridgesem na Oscarach. To jest trochę inna sytuacja.
Tak, ja się zgadzam, w sensie Akademia nie lubi stylu Toma Forda, to jest wybitny film Samotny Mężczyzna, ale to nie jest film w gustach Oscarowych i on w ogóle nie istniał na Oscarach. Nawet Abel Korzeniowski we Wspaniałym muzyce został pominięty, a miał nominację do Globu, więc absolutnie Colin Firth był nieporównywalnie wtedy słabszy niż w tym momencie jest Hopkins.
Mhm. No tak, <laughs> pewnie to prawda, ale czy Boseman był jakoś, nie wiem, słabszy od Bridgesa, to też w sumie nie wiemy. Dowiemy się dopiero w niedzielę.
Wydaje mi się, że też, że nie doceniacie jednak Bosemana i tego, jakim znanym aktorem w USA, szczególnie po Czarnej Panterze.
Znaczy, tylko po Czarnej Panterze, umówmy się.
No tak.
Ale umówmy się, no to jest niemiłe, co powiem, ale to samo mówiłem też przed nominacjami bodaj, że no Boseman ma absolutnie tylko jedną kartę w swoim ręku, bo nie żyje. Gdyby żył, nie byłby w ogóle w dyskusji.
Według mnie jego rola jest bardzo
Nie byłby w ogóle, nie istniałby w dyskusji, gdyby żył.
Ja się nie zgadzam z tym akurat.
Ja też się nie zgadzam, ale Hopkins by wtedy wygrał z palcem w nosie po
nominowany.
No tak, to tak.
prostu. Ale Boseman by był cały czas runner-upem.
Ale Boseman i tak by miał nominację. No tak, też tak sądzę.
No właśnie.
Riz Ahmed byłby runner-upem wtedy. Za widowiskową rolę w dużo bardziej lubianym
No nie sądzę.
Nie zgadzam się.
filmie.
Nie, nie ma opcji.
No dobra, już do niczego teraz nie dojdziemy i tak, także sądzę, że można przejść do
No właśnie.
Tak, ale to byłby tak
następnej kategorii.
No dobrze, no to aktorka drugoplanowa.
prestiżowa.
To był trudny wyścig na początku, jak Jodie Foster wygrała Globa, a potem była nienominowana do SAG, ale nam się tu wyjaśniło wszystko. Prawie wszystko, no bo to jeszcze to nie jest lock w żadnym wypadku, ale to jest 90%, że się wydarzy, czyli stara moczopijka, babcia z Minari dostanie Oscara. No i czy ktoś tego nie typuje? Mi się wydaje, że wszyscy to typują w tym momencie.
Tak.
Absolutnie gratuluję, chyba pierwsza do historii Oscara dla Korei Południowej w kategorii aktorskiej.
Mhm, dokładnie.
No po BAFTach to już nie ma żadnych wątpliwości, że to ona zwycięży Oscara.
No.
Już po SAG było jasne wszystko, według mnie, no tylko że SAG.
Ale BAFTy tak przypieczętowały, tak?
No tak.
No a jakbyście mieli wskazać drugie miejsce, to ja bym szedł w Glenn Close, no bo jednak ona ma narrację, a reszta to tak mi nie wygląda tutaj za bardzo, żeby ktoś to mógł wygrać.
Ja myślę, że jednak Bakalowa.
Nie, no gdzie Bakalowa z Close?
Ja się zgadzam, że tylko Close ma już szansę jakiekolwiek na pokonanie Youn. Właśnie przez to 8 nominacji. Mhm.
Ja uważam, że absolutnie nikt nie ma szans na pokonanie Youn. Na drugim miejscu chyba Bakalowa.
No ja bym postawił Bakalową na drugim miejscu, bo Borat ma za scenariusz, tak, dlatego.
Tak realnie pewnie nikt nie ma szans, ale jeżeli będzie niespodzianka, to nie spodziewam się Bakałowej, bo wygrałaby BAFTA albo SAG, gdyby była w grze. Natomiast no Close ma tą narrację, więc ewentualnie niespodzianka mogłaby się zdarzyć. Ale Youn będzie zapewne, więc
No niestety tak to się <laughs> zapewne skończy.
No.
Dobra, następna kategoria to jest znowu jedno nazwisko, dziękuję bardzo. Aktor drugoplanowy Daniel Kaluuya, wszystko wygrał, wygra i Oscara. Wszyscy się zgadzają.
No tak.
Dokładnie.
Gratulujemy. Zapuścił brodę i zaczął lepiej grać.
Gratulujemy. Tak.
Gratuluję.
Gratuluję zasłużonej nagrody. O, teraz możemy porozmawiać, bo mamy scenariusz adaptowany i ja uważam, że The Father, no nie powiedziałbym, że jakoś bardzo to jest pewne, ale jednak znowu termin głosowania pomaga temu filmowi, wszyscy są nim absolutnie zachwyceni, wszyscy o nim mówią i no to jest jednak bardzo film scenariuszowy, tak? No co tam się dzieje w porównaniu z Nomadland, gdzie to jest absolutnie niescenariuszowy film w rozumieniu oscarowym. Oczywiście może się zdarzyć, ale jednak oni nie za bardzo nagradzają takie scenariusze. The Father myślę, że no dzięki właśnie terminowi i temu wszystkiemu to może powojować.
Również typuję The Father.
Zgadzam się, absolutnie nie widzę powodu, żeby The Father miało przegrać. W sensie nawet nie widzę, z kim miałby przegrać.
To jest najlepsze miejsce, żeby to nagrodzić.
Też mam ojca w tej chwili, ale no, <laughs> to nie jest tak, że Nomadland nie może wygrać w tej kategorii, bo tak to bardzo miało.
No nie, absolutnie nie, ale jednak myślę, że nie wygra aż tylu Oscarów i że tu akurat nie jest tak mocne, jak się niektórym może wydawać.
Ta Nomadland, wszyscy się zachwycają zdjęciami, wszyscy się zachwycają reżyserią i tak dalej, ale czy ktokolwiek tam naprawdę obejrzał Nomadland i pomyślał, o jak to jest wspaniale napisane?
No tak, ale to też jest kwestia tego, że to jest adaptacja książki reporterskiej, jeśli się nie mylę, więc zrobienie z tego filmu fabularnego wymagało większego procesu adaptacyjnego niż przenoszenie sztuki teatralnej. No ale nie wiem, czy dla Akademii...
No to prawda, że to jest, że przeniesienie reportażu na film non-fiction to jest wybitna robota, ale nie sądzę, żeby Oscary na to spojrzały pod tym kątem. I też jednak, żeby film wygrał i Best Picture, i reżyserię, i scenariusz, no to ostatni raz się to zdarzyło kiedy?
Pewnie
W 1999.
nie. Jeszcze raz reżyser już i co?
Czy nie? Żeby i film, i reżyserię, i scenariusz. Czy mi Wikipedia teraz kłamie?
W 99? Nie, na pewno coś się zdarzyło później, ale <laughs> musiałbym pomyśleć co. No Birdman na przykład miał te wszystkie nagrody, tak? 6 lat temu, czy tam coś koło tego.
Tak? Czyli mi Wikipedia kłamie? Aha, okej, dobra.
Mhm. No tak, Birdman miał.
No ale nie zdarza się to zbyt często i nie sądzę, żeby Nomadland był takim filmem, więc też typuję The Father, no ale nie będę jakoś w wielkim szoku, jeśli jednak Nomadland to wygra.
Mhm.
No za The Father jeszcze BAFTA przemawia, bo zawsze BAFTA nagradzała właśnie, znaczy Oscary nagradzały później to samo, co BAFTA nagrodziła.
No tak.
Więc tutaj się wydaje, że jednak ten ojciec jest faworytem i powinien zdobyć tą nagrodę.
Bardzo zasłużenie, wszyscy się cieszymy z tego powodu, mi się wydaje. Nie, tu wspaniała nagroda będzie, chociaż szkoda Miami. Mi przynajmniej, nie wiem czy komukolwiek jeszcze jest szkoda Miami.
No chyba tylko tobie.
Ani trochę nie szkoda Miami.
Ja lubię Miami.
Radek wesprzyj mnie.
Znaczy no scenariuszowo to ten film no tak sobie, no więc cię, przykro mi, ale muszę cię porzucić w tej opinii.
9 dałeś, tak jak ja, i mnie porzucasz. Pięknie, Radek, pięknie, naprawdę. No dobrze.
No ale nie dałem dziewiątki za scenariusz, pamiętam.
Dobrze, przechodzimy do scenariusza oryginalnego. Tu chyba trochę łatwiej. Zdecydowanym faworytem jest Promising Young Woman, bo wygrała nagrodę od Gildii Scenarzystów, wygrała BAFTę w tej kategorii i no, nie widzę.
Czyli mówicie, że Chicago 7 jest runner-upem do Best Picture, ale nie wygra scenariusza, tak?
Tak, dokładnie, to się zgadza.
No ale Best Picture też nie wygra, więc no co to za różnica.
No właśnie.
No tak, ale mówiliście, że może wygrać Best Picture. To...
No może, no bo to jest film pod takie głosowanie preferencyjne.
Absolutnie.
Promising Young Woman się wielu osobom może nie podobać. Tak bardzo takim starym naprawdę dziadom jakimś, które jak wiemy są w akademii, ale no mi się wydaje, że ten film ma na sobie tyle pasji w akademii, że jednak wygra co najmniej jednego Oscara i no właśnie za scenariusz.
Znaczy ja absolutnie nie rozumiem, czemu ta kategoria miałaby być prostsza niż scenariusz adaptowany. Bo w scenariuszu adaptowanym uważam, że Ojciec jest jasnym faworytem, a tutaj spokojnie widzę zwycięstwa zarówno Sorkina, jak i Minari. Sorkina chociażby za sam fakt, że jest Sorkinem. Ale oczywiście obiecująca młoda kobieta jest faworytem na tej zasadzie samej, czy Get Out wygrało.
Może się wydarzyć niestety.
Czyli gatunkowy film, który lubią, ale nie ma do gdzie nadrobić, więc wygrywa tutaj.
No tak.
No tak, ale
Jakby Fennell jest twarzą tej kampanii, tego filmu.
znaczy tak, Sorkin może być Green Bookiem pod tym względem, że Green Book i Sorkin wygrali Złoty Glob za scenariusz i nic poza tym, jeżeli chodzi o nagrody scenariuszowe. Z tego co pamiętam, nie pamiętam, czy Critics' Choice wygrało Green Book czy nie, ale pozostałe przegrało i WGA, i BAFTA. Ale też typuję obiecującą młodą kobietę. Niemniej, jeżeli Sorkin wygra w tej kategorii albo Minari wygra, to bardzo możliwe, że będziemy mieli wtedy niespodziankę w Best Picture. Swoją drogą sprawdziłem, jeszcze Parasite miał przecież rok temu i reżyserię, i scenariusz, i film, więc nie tak dawno.
No prawda, no tak, no faktycznie.
<laughs> No to brawo, Michał.
No bo mi się otworzyła zła strona na Wikipedii, no przepraszam.
Brawo, Michał.
No.
Spoko.
Ale generalnie tutaj się zgadzam ze wszystkim, co Marcin powiedział i też typuję Promising Young Woman na tej zasadzie co Get Out.
No ale no boję się Triala w tej kategorii. Boję się, bo to może zapowiadać złe rzeczy później. Znaczy najbardziej się boję Minari, no jak to wygra Minari, to no to ja nie wiem, to ja nawet nie chcę o tym myśleć.
To będzie to wspaniałe, bo to jest najlepszy scenariusz.
Nawet nie chcę nad tym myśleć. Od końca tego roku.
No.
<laughs> Ale dobra, to nie jest miejsce na dyskusję o tym wybitnym dziele z Sundance.